Cześć, witajcie. W materiałach prosiliście mnie o pokazanie różnicy, jeżeli chodzi o gęstość kapitału, a z drugiej strony także o to, jakie są opcje, jeżeli chodzi o kupowanie złotych monet. Popatrzcie, można kupić monetę, 2 uncje, koszt 26 tysięcy złotych. Może być to jedna uncja, 12,5 tysiąca złotych, 1/4 uncji, 3,5 tysiąca złotych, 1/10 uncji, 1400, 1/20, około 800 zł. Czyli słuchajcie, zakupujecie taką monetę lub dwa razy mniejszą, 8 razy mniejszą, 20 razy mniejszą lub 40 razy mniejszą. Jeżeli chcecie trochę więcej dowiedzieć się na temat złota, srebra, inwestycji, jak wygląda rynek, zapraszam na 18 października do Krakowa na moje wydarzenie. Szczegóły teraz!
I put my armor on, I'll show you that I'm unstoppable.